Cześć moi drodzy, my dzisiaj z Rafałem jedziemy sobie do Piwnicznej. To jest taki kompleks w górach, taka miejscowość. Będziemy tam sobie troszkę korzystać ze spa, będziemy trochę zwiedzać. Hotel, do którego jedziemy, jest super fajny, taki vintage, naprawdę przepiękny, więc Wam pokażemy. Ja sobie już zrobiłam matchę przed wyjazdem, zrobiłam jakieś tosty, mam jeszcze twarożek z wczoraj. Bardzo cenię, gdy hotele mają swój klimat, szanują te stare czasy, nie są takimi, wiecie, typowymi hotelami jak z Hiltona. Tutaj naprawdę wszystko było w swoim klimacie, było dużo kamienia, dużo miedzi, dużo drewna, coś wspaniałego.
Minut i... Ale to jest bardzo mocny, mocny koń i tak.
I bez twarzy, nie, ma, nie martwcie się, tutaj tylko. My już jesteśmy po wspaniałym obiadku, był bardzo, bardzo sympatyczny. No i ta Piwniczna Zdrój, zobaczcie, jest całkiem ładna. Taka górska, spokojna, zielona. My już jesteśmy po podbojach Piwnicznej, pospacerowaliśmy, zobaczyliśmy, co się ciekawego dzieje na mieście. Idziemy troszkę popływać w basenie. Rafał, ty zamierzasz chyba jeszcze na saunę iść, prawda?
Ja chyba nawet prędzej na saunę niż na basen. Pewnie będzie zimna woda i multum ludzi, bo jest cały hotel zabukowany.
No, Rafał się tak śmiał, że kobieta z recepcji mówiła mi, że są dwa ostatnie miejsca, ponieważ chciała cokolwiek sprzedać.
Mm.
A tutaj takie zdziwko, jak zobaczyliśmy, że nie ma gdzie, że nie ma gdzie stanąć autem, bo cały parking był zajęty.
No i tak samo będzie w basenie.
I tak samo być może będzie.
Kolanami, kolano w kolano z mokrym obcym facetem.
<laughs> No ja zobaczę, jak tam będzie w tym basenie. Ja raczej na saunę nie idę, bo ostatnio zrobiłam dwa tatuaże. Yy, więc no nie mogę tego na saunę iść, ale z chęcią bym sobie popływała troszkę w wodzie, jeżeli nie będzie za zimna.
A, ty nie możesz. Mm.
Yy, I cieszę się na ten nasz wspólny czas. O Jezu, jak wyglądam, popatrz. Nasz wspólny czas odpoczynku.
Co zrobiłaś? Aha.
<laughs> Więc fajnie.
Z Anią zamiast relaksować się w basenie przeszłyśmy do knucia, a mianowicie rozmawiania o jej marce osobistej, która będzie oparta na ekologii, na życiu na farmie. Naprawdę to będzie super sprawa, jak jej się to uda. No i bardzo cieszę się, że mogłam pomóc jej, jako że swoją markę od jakiegoś czasu już dość mocno staram się rozwijać i wspieram w tym też moje klientki od ponad trzech lat na Instagramie. Bardzo się dobrze w czym czuję, jest to mój super wyróżnik i zamierzam w to iść jeszcze bardziej.
Nie, wi- jak coś, to nie widać cię, nie martw się.
Nie, tylko daj się support.
Dajesz mi support. A jak się ogólnie bawisz, Łukasz, na wyjeździe? Podoba ci się?
Tak, no fajnie jest odpocząć od y, normy.
Mm.
Wszystko się powtarzało codziennie i fajnie jest złamać ten schemat.
Mhm.
Tobie?
Potrzebowałam już jechać gdzieś.
Na początku. Później już było ok.
W łazience.
A kilka dni później wstałam cała w szale, <laughs> ponieważ był dzień mojego pierwszego stacjonarnego wydarzenia dla moich klientek z całej Polski, klientek, których wspieram w kreowaniu marek osobistych. Szybko pakowałam się, rano gotowałam focaccie, przygotowywałam materiały pod moodboardy, przygotowywałam dekoracje na stół, naprawdę <laughs> dużo się działo. Plus jest taki, <clears throat> że pomagał mi w tym mój narzeczony Rafał.
który udostępnił mi swoje biuro, więc tyle, że nie musiałam, wiecie, użerać się z żadnym wynajmem. Od razu przystąpiłam do dekorowania stołu, do przygotowywania wszystkiego, do działania. I już lada moment tak naprawdę były moje gościnie, moje wspaniałe kobiety kreujące marki osobiste. W warsztatach panowała super atmosfera, jadłyśmy focaccie, cynamonki, labnech, humusy z wycinków, z kreatywnych gazet. Tworzyłyśmy vision boarda siebie na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Myślę, że naprawdę było to jakieś takie miłe, słuchajcie, doświadczenie, taka energia wsparcia, rozwoju. Cieszę się, że mogłam je zaprosić. Widzę, jak bardzo ja ewoluowałam w swoich działaniach. Zawsze też miałam taką potrzebę gościnności, celebrowania i tutaj definitywnie mogłam te marzenie zrealizować.
Hejka, ponownie. My już skończyłyśmy wydarzenie. <laughs> Jak widzicie, nawet za wiele nie nagrywałam, ponieważ tyle się działo. Myślę, że będę to robiła takie wydarzenia może co roku. Mega mnie to cieszy. No i też fajnie, że Rafał mi pozwolił się w biurze to zrobić, że mogłam ugościć swoje klientki. Zabrałam się za sprzątanie. No i co? To jest mega spoko dzień.
A jeżeli miałabym opisać mój vision board na dwudziesty piąty, to zdecydowanie jest to hasło stać zawsze za sobą. Ja jestem ważna, moje potrzeby są ważne, moje cele są ważne. Ja powinnam stać dla siebie na tym pierwszym miejscu. E, oprócz tego dodałam taki cytat: to łatwe, mm, niemożliwe, trudne, warte próby Wisławy Szymborskiej. Bo te wszystkie rzeczy duże, ważne, nie są łatwe i warto o tym pamiętać, żeby się jakby na ten trud <laughs> tego przygotować. Dodałam też hasło związane z poszukiwaniem równowagi, żeby nie tylko praca, ale też relacje, nie tylko relacje, ale też praca, żeby też widzieć w tym wszystkim potrzebę sportu, ruchu, dbania o zdrowie psychiczne. Dodałam również słowo krąg, ponieważ chcę docierać do Was, chcę być z Wami w kontakcie, chcę być fajna dla moich klientek, fajna dla moich bliskich. Te relacje są dla mnie istotne. A jeżeli chodzi o obrazki, dodałam dużo estetyki. Bardzo marzy mi się w tym roku kupić wymarzone mieszkanie.
Marzy mi się wyglądać fajnie, czuć się dobrze sama ze sobą, mm, popracować nad swoim stylem. Mm, marzy mi się celebrowanie, może tam nie widać na tym obrazku, ale jest tam <laughs> taki stół, gdzie goszczę, być może w swoim, mam nadzieję, I hope so, w nowym <laughs> mieszkaniu gości. Jest też auto, fajnie by było w końcu kupić auto, fajnie by było w końcu zrobić prawo jazdy, no ale zobaczymy. E, Zobaczymy, co się ziści w tym roku. Was też zachęcam do zrobienia takiego vision boarda, e, bo wydaje mi się, że jak coś widzimy, jak coś zrobimy manualnie, powyklejamy, tak jak ja na kartce, to to jakoś nie dość, że uspokaja, ale też jest takie bardziej wiążące, nie? Niż jak tylko w głowie, więc <clears throat> zastanówcie się, czego chcecie od tego nowego roku, mm, jaka jest Wasza wizja. E, I dzięki za oglądanie. Do następnego razu. Cieszę się, że tu jesteście. Będzie mi bardzo miło, jak zostawicie komentarz, podzielicie się tym, co u Was. Do następnego razu.